Jak myślisz, gdzie jestem? Nie, nie, to nie jest Dubaj, moi drodzy. To jest Phuket, marina, jachty, prywatne wille z własnym zejściem do wody i wszystko wygląda jak trochę z Bliskiego Wschodu, ale masz tutaj klimat Azji Południowo-Wschodniej, którego na przykład Dubaj nigdy ci nie da. Masz też w tle gdzieś tam dżunglę, masz plażę z białym piaskiem, uśmiechniętych ludzi bez pośpiechu i masz naturę. I nie wszystko oczywiście w batonie. I to miejsce, moi drodzy, łączy nowoczesność z takim właśnie azjatyckim spokojem. I możesz tu mieć na przykład willę, możesz mieć jacht, ale możesz też po prostu mieć spokój, żyć absolutnie bez ciśnienia, bez pozorów, bez udawania i dlatego coraz więcej właśnie ludzi zamiast Dubaj wybiera Phuket, bo na Phuket masz wszystko to, co jest luksusowe w Dubaju, plus coś, czego na przykład nie da się kupić za pieniądze, tak jak w Dubaju. Masz tutaj absolutną wolność. Pozdrawiam serdecznie, jeżeli jesteś zainteresowany Azją Południowo-Wschodnią, napisz do mnie. A ty kiedy wbijasz? Azja to nie marzenie, to kierunek. Kambodża, Tajlandia, Filipiny. Ogarniamy wszystko.